Witajcie! Dojrzałe piękno joga twarzy wita Was. Dzisiaj wygładzanie i podnoszenie czoła. Ćwiczenie to będzie miało zasadnicze znaczenie, jeżeli chodzi o wzmocnienie mięśni naszego frontalisa, czyli mięśnia naczasznego oraz podnoszenie łuków brwiowych. Będzie to ćwiczenie wzmacniające, podnoszące również nasze i wygładzające czoło i podnoszące całe łuki brwiowe, czyli to, na czym nam najbardziej zależy, jeżeli chodzi o wygląd naszej twarzy, a także będzie podnosiła się powieka górna oka i wzmacniał mięsień okrężny, czyli orbicularis oculi. Jak wykonujemy to ćwiczenie? Przede wszystkim ułóż dłonie z palcem wskazującym wyprostowanym u nasady włosów na linii z czołem. Kciuki do góry, pozostałe palce dołączają do wskazującego. Teraz wykonamy taki ruch, jakbyśmy chciały wycisnąć z tubki pasty, czyli palec wskazujący jest tutaj bohaterem tego ćwiczenia. Palec wskazujący wyprostowany, popatrzcie, i wykonujemy ćwiczenie w ten sposób. Połączone palce wskazujące przeciskamy, tak jakbyśmy tubkę chciały wycisnąć. Zatrzymujemy się nad brwiami, centymetr nad brwiami. Teraz delikatnie rozszerzamy nasze palce wskazujące, czyli taki centymetr przerwy między nimi i postaramy się w tej chwili podnosić brwiami do góry w ten sposób, aby paluszki nam przeszkadzały, czyli tak jakby stanowiły takie odważniki, które nam nie pozwalają podnieść brwi, a my mimo wszystko staramy się je podnieść. I w ten sposób ćwiczymy dokładnie, rozprasowujemy wszystkie zmarszczki na czole, podnosimy brwi oraz górną powiekę. Popatrzcie. I oddychamy. Wykonujemy takich ruchów 15. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15. I powtarzamy ten ruch jeszcze raz, czyli ponownie palce wskazujące u nasady włosów i czoła, palce kciuki do góry, pozostałe palce dołączają i ponownie w dół zjeżdżamy palcem wskazującym, one są póki co ze sobą połączone. Centymetr nad brwiami zatrzymujemy się, rozszerzamy palce wskazujące, tak żeby całkowicie wyeliminować jakiekolwiek bruzdy czy zmarszczki pod naszymi dłońmi. I teraz wykonujemy ruch statyczny, czyli podniesiemy i zatrzymamy na 30 sekund nasze brwi w górze. O, w ten sposób. Bardzo ważne podczas tego ćwiczenia jest to, żebyśmy cały czas trzymali napięte palce wskazujące, ponieważ one podtrzymują nam skórę na czole, podtrzymują nam mięśnie i wygładzają jednocześnie czoło. I oddychamy nosem. I to całe ćwiczenie. Teraz delikatnie ręce obejmują twarz wzdłuż linii głównej ścieżki limfy. I to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!